Sobie zrobię nagrywanie, jak nie grać aren. To jest taki poradnik, jak tego nie robić.
Serio?
<laughs> Kogo fokusujemy? Hmm?
Pojęcia. Mam pojęcia.
Oj, to może tego maga. To mag, tak?
No może.
No. A ty nie nosisz świątecznej czapeczki? Taki hełm jakiś.
Nie mam.
Ej, jak nie masz? Co? To się to za darmo chyba gdzieś dostaje. Iron Forge.
Musisz bossa tam zabić jakiegoś, nie?
Hmm.
Gdzie, gdzie, gdzie jest Jay?
Ale maga.
No kurde, nie stagowaliśmy ich.
No.
Tam Hodża.
O Jezus, ja on teraz umrę. Chyba zmarł był.
Dobrze, zabił.
Czy nie? Nie, nie umarł. Fuck, jakim cudem całe życie ma?
No. Może na tego, nie.
Te jego teleporty.
Hodża.
Dobra, umarł. Tadam! Proszę, lecimy jak burza.
Nie wiem, ja sądzę, że Prot Paladin w tym w arenach to powinien być zabroniony.
Dobry powinien być. Hmm.
Zabroniony powinien być. Znaczy ja nie jestem jakiś Girman do dupy, nie jestem z, z, zupełnie doświadczony, a jakoś to idzie.
Czemu? Ale co chodzi o to, że żyjesz dużo, no to ja też nie jestem doświadczony, ale to mamy niski ranking, to też dlatego chyba. Zaraz podbijemy trochę powyżej tysiąca, to się okaże, że, że będzie w dupę. Dostałeś?
Tak, tak, tylko że robiłem crafting order.
Hmm.
Hmm. Dobra, tam tą arenę udało się wygrać, więc można powiedzieć, że tak właśnie trzeba grać. Zobaczymy, co będzie teraz.
Mam wziąć. Jaki talent.
Druid. Feral. Chyba Priesta bym wjeżdżał.
W Priesta.
Hmm.
Koniecznie.
Druidy mnie wkurzają, bo oni mają te całe jakieś te, te kolce takie, które odbijają się te obrażenia.
A to, to nic nie robi.
No jak nie robi? Ja się tym nieraz zabiłem sam. Jak on to odpalił. Jak myślałem, że nie będę wracał do Shadowlandsów.
O, skrzydełka.
Hmm. Ten się schował, nie wiem po co. Aj, strasznie mnie szybko dojechali.
Właśnie.
Nie zauważyłem, że tak szybko. Gdybym zauważył, kurczę, bym szybciej defensywki palił, a tak... Hmm. Ten Priest, to, Priest jest strasznie mocny. W ogóle u mnie na rajdzie wczoraj Priest toka D P S-u kręcił na niektórych bossach.
To dobrze.
No fajnie, tylko wiesz, druga osoba w tabeli była gdzieś tam daleko. <laughs> I,
Great fish gather in droves. Go, gather meat for us and bring back stories of your exploits.
i w ogóle gościu ten yy, zarąbisty tym Priestem. Logi chyba robił powyżej dziewięćdziesięciu na każdym bossie. Hmm, czy ja zaraz zobaczę te logi. No nie, no średnią ma osiemdziesiąt osiem wszystkich bossów.
Dobrze. Dobrze.
Kurwa no. Dziękuję.
Dobra, co tam mamy?
W D H, w D H?
O, D H, wjeżdżałem w D H, są słabi.
D H. To ja wezmę talent na obrażenia.
Na obrażenia. No najlepiej, wiesz, na P V P na <laughs> obrażenia talent mieć. Druid ci go leczył. Dobra, lecimy. Chyba cyklon dostałem.
Ja w klatkę tego druida może.
Dałem.
Dzięki.
Ja to na chwilę.
Dobra, zawsze.
No, nie mogłeś mnie podleczyć trochę.
No nie, sorry, koncentrowałem się na robieniu depsa.
Kurde, taki low był.
No. Nie, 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 nie zjechaliśmy go.
Prawie nie żył. Ten druid chyba idealnie tak go wyczekał, żeby nie ten, nie przeleczać, a żeby nie umarł.
Great fish gather in droves.
Hmm. No bo to nigdy nie wiadomo w sumie, kogo lepiej zaatakować. Czasem wydaje się, że może healera lepiej, bo,
No, trzeba wjechać na heala, bo można zawsze przerywać.
bo wtedy ma gorzej, żeby leczyć. Tak jak w sumie on sobie stoi i może leczyć, to, to nie wiem, to za, za, za dużego bursta musimy mieć, żeby zjechać depsa wtedy. A ja nie mam aż takiej podzielności uwagi, żeby, wiesz, tam rzucić C C K, a tutaj kurczę bić. Zwłaszcza, że kurde, rzucam klatkę, zaraz nie wyszedł, nie wiem, czy trinketem, czy czym.
Survival? Co to jest?
Mm, tu chyba w Rogue'a, bo on będzie... Ja go postaram się znaleźć Spectroside'em i wrzucę mu klatkę. I wtedy pokażę. Czasem to wychodzi. Zobaczymy teraz.
Ja też mam wędkę, widzisz?
No, widzisz, to idziemy na ryby. <laughs>
A nie. Nie schował się?
To. To i tam. Jest. To jest Hunter. Gdzie jest Rogue?
Chował się ciągle.
Tu jest.
Rok z papieru.
Wiem dlaczego czego. Zabić, tylko że mnie zabije zaraz. Aaaa.
Kurwa, ja byłem w C C ku, panie.
O, ja też nie mogłem nic zrobić.
Nie, nie, nie mogłem z tego wyjść.
Miałem jeszcze Darkness, ale mnie stecekował. No, Rogue jest bardzo wrażliwy, tylko no, trzeba go wyjąć. <laughs> Masz go, masz go. Leczenie Rogue'a też jest przegięte. Wehacz się niby leczy, ale Rogue kurwa cały czas biega z pełnym życiem.
Nie ma. Stałem tyle stunów, że kurde. Nie ma jak.
No, Rogue jest przejebany.
Musimy się, musimy się razem trzymać, bo zostaliśmy odseparowani.
Great fish gather in droves.
Rogue jest przewalony, bo on cię zestunuje i jest w tą chwilę w stanie cię zjechać do zera praktycznie.
Gather meat for us and bring back stories of your exploits.
Nie było źle, tylko że po prostu nie byłem w zasięgu, żeby ci pomagać. Ja
No właśnie, miałeś być przy mnie.
No pogoniłem za Hunterem, a ty nie wiem, gdzieś zupełnie inny.
Mieliśmy, no bo mieliśmy się na Rogue'a sfokusować, ja go przecież wyjąłem. Na początku.
Tylko nie wiedziałem, że wyszedł.
No mówię, że klatkę mu wrzucę. Poczekam. Dobra, nie wiem kogo teraz. Totalnie nie mam pojęcia.
Wybierajmy na przemian. To teraz tylko chcesz. No.
Ciężko powiedzieć.
No panie, tak nic nie mówisz, to ja próbuję w Warriora wjechać. Bo on mnie będzie trzymał pewnie.
To ma mniej życia.
O Jezu, to kto ma mniej życia? Dobra.
Może zaraz będzie.
Co będzie zaraz? Sumarnie.
No. Skrzynkę dostałem.
Też. No tam w tej skrzynce nic nie ma fajnego.
O, jakieś tokeny to.
Great fish gather in droves. Go, gather meat for us and bring back stories of your exploits.
Znowu dwóch melasów.
<coughs> No, dehacz. Może dehacz będzie słabszy. Puśćcie mnie. Ciekawy jest ten twój wygląd, no ciekawy. To jest, to jest jeden set, czy jakaś składanka?
A nie, nie trans... Czekaj, muszę z ten. Muszę to zupgrade'ować ten. Ten transmog, bo to jest, nie wiem, to różne głupoty mam tam.
Nie przywiązujesz wagi.
O kurde.
O, zabili cię. Fuck.
Strasznie.
Niezłego, niezłego bursta mieli. <laughs> Niestety. No, ten D H wyjebał.
Patrz, patrz ile obrażeń zrobił.
Mhm.
To też nie wiedziałem, czy, czy to był ten, Darkness tam, wiesz, także siedzieliśmy w tym, <laughs> wiedziałem, czy to był twój, czy to mu, czy, czy to ich.
Znaczy, no był mój, bo oni się tak rzucili gwałtownie na mnie najpierw.
No.
Ej, kurde. Muszę iść na raid.